L E D, L E D, L E D i jeszcze raz L E D. Moi drodzy, to jest niewątpliwie największy trend ostatnich lat, czyli ekrany LEDowe. Te ekrany LEDowe będą nam towarzyszyć już praktycznie wszędzie. trzydzieści jeden procent ekranów LEDowych sprzedawanych na świecie trafia do korporacji, e, i do szkolnictwa wyższego. trzydzieści pięć procent to są control roomy. E, to jest rynek, który jest w Polsce jeszcze bardzo słabo zagospodarowany, dlatego zachęcam Was do zainteresowania się ekranami LEDowymi, szczególnie ekranami LEDowymi z serii E, czyli można powiedzieć najtańszy produkt z oferty Sharp N E C, a jednocześnie high-endowy produkt rynkowy. To jest produkt, który łączy w sobie możliwości, no, można powiedzieć, najlepszej, najlepszego wyświetlania, mm, obrazu, najlepszej jakości wyświetlania obrazu na, z naprawdę atrakcyjną ceną. Dlaczego za-, warto zainwestować w ekrany LEDowe Sharp N E C? Ponieważ oprócz ekranu jesteśmy w stanie dać Wam wszystko dookoła, czyli jesteśmy w stanie zrobić świetny serwis, jesteśmy w stanie poprowadzić proces sprzedaży od samego początku do samego końca, jesteśmy w stanie również te ekrany kalibrować. Także to jest, y, naprawdę wyjątkowa oferta i wie-, y, wierzcie mi, że w tym momencie na rynku najbardziej kompletna oferta ekranów LEDowych, zarówno takich bundlowych, czyli takich gotowych do wyciągnięcia z pudełka i do zawieszenia na ścianie, jak i bardzo mocno customowych rozwiązań. Warto się tym zainteresować. To jest trend, który będzie towarzyszył nam przez najbliższe przynajmniej pięć lat i będzie na mocno wzrostowej, e, fali. Jeżeli chodzi o nowości produktowe Sharp N E C z zakresu ekranów L E D, niewątpliwie no, I S E pokazało nam, e, serię E. Ta seria jest dzisiaj tutaj z nami. Bardzo fajny produkt, tańszy produkt. To jest produkt, który, e, ma, e, w-, całkowitą grubość od, em, powiedzmy, e, uchwytu, czyli tam właściwie od ściany do wyświetlanego kontentu czterdzieści osiem milimetrów. Bardzo fajny, tani produkt premium, naprawdę tani produkt premium, który no, jest oferowany zarówno w bundlach, czyli, e, z możliwością no, do, praktycznie od stu ośmiu do tam dwustu siedemnastu cali w tym momencie jako gotowy produkt, ale również jako rozwiązania customowe. E, standardowa gwarancja dwa lata z możliwością rozszerzenia do trzech lat, a w szczególnych projektach nawet do pięciu lat. E, czyli to jest, to jest ekran, który warto, na którym warto się skupić. E, tak jak jeszcze raz powtarzam, możliwość kalibracji tych ekranów, możli-, bardzo dobra jakość ob-, wyświetlanego obrazu, no, te, te, i w bardzo, bardzo przystępnej cenie. Warto się tymi ekranami zainteresować, szczególnie dla sal konferencyjnych, szkolnictwa wyższego, e, czy nawet control roomów. Są dostępne te ekrany z plamką od jeden, dwa, tak naprawdę wzwyż.